Bus widmo, na A osiem. O włos od zderzenia z policją bus bez świateł jechał pod prąd A osiem. Nie zatrzymały go nawet wypadki. Bez świateł w środku nocy i w dodatku pod prąd. Tak sześćdziesiątdwulatek pokonywał autostradę A osiem w kierunku Kudowy Zdroju. Mężczyzna nie zreflektował się nawet po tym, kiedy spowodował czołowe zderzenie z innym pojazdem. Policjanci zatrzymali kierowcę. Niewiele brakowało, a sami zderzyliby się z busem, informuje wrocławska policja. Policjanci z drogówki we Wrocławiu w nocy z niedzieli na poniedziałek otrzymali zgłoszenie, że autostradą A osiem jedzie po prąd bus marki Renault. Dodatkowo pojazd nie miał włączonych świateł. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Samochód widmo zderzył się czołowo z autem prawidłowo jadącym w stronę Warszawy. Pojazd uderzył z kolei w samochód ciężarowy, a rozbite elementy auta uszkodziły jadącego za nimi Mercedesa. Jeden z kierowców odniósł na tyle poważne obrażenia, że musiał trafić do szpitala. Tymczasem kierowca busa, mimo uszkodzenia pojazdu, kontynuował jazdę. Kiedy policjanci namierzyli ten pojazd, sami cudem uniknęli zderzenia z nim, ponieważ sześćdziesiątdwulatek jechał bez włączonych świateł, informuje policja. Jak potwierdzili funkcjonariusze, samochód był całkowicie niewidoczny dla innych pojazdów. Po zatrzymaniu okazało się, że mężczyzna jest trzeźwy. Tłumaczył policjantom, że nie wiedział o tym, że jedzie w kierunku niezgodnym z nakazanym na autostradzie. Jak ustalili funkcjonariusze, sześćdziesiątdwulatek jadąc pod prąd spowodował wcześniej dwa inne wypadki. Mężczyzna za szereg popełnionych wykroczeń między innymi spowodowanie zdarzeń drogowych oraz stworzenie zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym odpowie teraz przed sądem. Policja zatrzymała też jego prawo jazdy.